So far, twenty-four people have flown to the moon. Dotychczas na Księżyc poleciały dwadzieścia cztery osoby. Everyone in the American Apollo project in the nineteen sixties and seventies. Wszyscy w amerykańskim projekcie Apollo w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Twelve have walked on its surface during six missions. Podczas sześciu misji po jego powierzchni spacerowało dwunastu. Apollo eleven was the first manned spacecraft to land on the surface of the moon. Apollo jedenaście był pierwszym załogowym statkiem kosmicznym, który wylądował na powierzchni Księżyca. It was on the twentieth of July nineteen sixty-nine, Greenwich Mean Time. Było to dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, czasu Greenwich. The next day Neil Armstrong set foot on the lunar surface, followed by Edwin Buzz Aldrin. Następnego dnia Neil Armstrong postawił stopę na powierzchni Księżyca, a po nim Edwin Buzz Aldrin. In total they walked on the moon for two hours and thirty-one minutes. Łącznie spacerowali po Księżycu dwie godziny i trzydzieści jeden minut. The visit to the lunar surface lasted twenty-one and a half hours and ended with a successful launch. Ich wizyta na powierzchni Księżyca trwała dwadzieścia jeden i pół godziny i zakończyła się udanym startem. The next mission to the moon, Apollo twelve, took place that same year in November. Następna misja na Księżyc, Apollo dwanaście, miała miejsce tego samego roku w listopadzie. Due to technical problems, the Apollo thirteen mission ended with a flyby of the moon on a free return trajectory. Z powodu problemów technicznych misja Apollo trzynaście zakończyła się przelotem obok Księżyca po swobodnej trajektorii powrotnej. Apollo fourteen and fifteen explored the lunar surface in nineteen seventy-one. Apollo czternaście i piętnaście badały powierzchnię Księżyca w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. The last two expeditions, Apollo sixteen and seventeen, which lasted almost four days on the surface, took place in nineteen seventy-two. Ostatnie dwie ekspedycje, Apollo szesnaście i siedemnaście, które trwały prawie cztery dni na powierzchni, miały miejsce w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim.
Moon missions were dangerous and very expensive, so they ended after six landings. Misje księżycowe były niebezpieczne i bardzo drogie, dlatego zakończono je po sześciu lądowaniach. The cost was estimated at twenty-eight billion dollars. Today it's about two hundred eighty billion. Koszt szacowano na dwadzieścia osiem miliardów dolarów, dziś to około dwieście osiemdziesiąt miliardów. The next manned mission to the moon, as planned, will be soon. Kolejna załogowa misja na Księżyc, zgodnie z planem, odbędzie się wkrótce.